Ruszamy na Skrzyczne dzisiaj. Wyglądamy bardzo wyjściowo. Ludzie jak nas zobaczą, to na pewno będą się cieszyć i będą się uśmiechać. Prawie jak można powiedzieć w lecie, w skarpetkach i w sandałach. Jeszcze z reklamówką z Biedronki, ale damy radę. Wiaterek bardzo przyjemny dzisiaj, więc idziemy na górę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Już pierwsze ładne widoki się zaczynają. Trasa bardzo fajna. Śniegu nasypało, więc troszkę ślisko, ale powoli z nóżki na nóżkę jest coraz cieplej, więc ciśniemy do góry. Moi drodzy, tak można oto zimę spędzać aktywnie. Zima nie musi kojarzyć się tylko z wiecznym odśnieżaniem, siedzeniem w domu, paleniem w piecu
I przytulaniem do grzejnika.
i przytulaniem do grzejnika. Można morsować, można jeździć na nartach, można spędzać czas aktywnie, biegać po śniegu, chodzić po górach. Można niekoniecznie w shortach, tak jak my. Można tą zimę spędzać bardzo ciekawie i do tego Was zachęcamy. Ważne jest też w życiu mieć inspirację, tak jak właśnie my złapaliśmy wśród ludzi, którzy robią niesamowite rzeczy. Ludzie tacy jak Wim Hof, jak również inni, którzy na przykład przepływają kilometr w lodowatej wodzie. Przepływają z zanurzoną głową. Jak się nazywa pan, który przepływa?
Leszek na ziemi.
Pan Leszek też niesamowite rzeczy robi, także wystarczy tylko pokonać strefę komfortu, zainteresować się tematem, odpowiednio się przygotować. Pamiętajcie, że tu nie chodzi o to, żeby zrzucić czapkę z głów, powiedzieć chwyć mi piwo i patrz, bo czasem może się to źle skończyć. Myśleć, czytać, rozwijać się i żyć na pełnej petardzie. Cisza, spokój. Piękne widoki na Żywiec. Jeziorko Żywieckie, wyciszenie, energia, radość, wdzięczność. Coś wspaniałego. No to teraz będziemy na pewno atrakcją dla ludzi. Wszyscy pięknie poubierani w kurteczkach, czapeczkach. My w spodenkach.
Każdemu smakuje, tylko nie każdy lubi tą warstwę tłuszczu na górze.
Ale będziemy się ładnie uśmiechać do wszystkich.
Te narty będą jeszcze bardziej pasowały.
Jest pięknie. Dobry. A tam ciepło jest dzisiaj, rewelacja. Na szczycie wiaterek podwiewa, pięknie jest. Warto było się starać, warto było ćwiczyć, warto było morsować, żeby w końcu osiągnąć ten cel. Pamiętajcie, stawiajcie sobie w życiu cele, realizujcie, spełniajcie swoje marzenia, bo życie w końcu jest piękne i jest to naprawdę niesamowite. Idziemy na ciepły, idziemy na zupkę do schroniska, troszkę się ogrzejemy. I przede wszystkim, moi drodzy, chodzi o to, że jak się wyjdzie na górę, to nie chodzi o to, żeby być w hipotermii, żeby się trząść, trzepać z zimna i jutro wylądować w szpitalu, tylko właśnie tak jak my jesteśmy normalnie uśmiechnięci, rozmawiamy, jest nam ciepło, jesteśmy już po prostu zaadaptowani do tego zimna i dla nas jest to już poniekąd normalne. Dla początkujących mogłoby to dużo gorzej wyglądać. W schronisku już mamy piecyk, tego nam trzeba było. <laughs> My już wracamy na dół. Wyprawa bardzo pozytywnie zaliczona. W schronisku przy gorącej kwaśnicy, przy piecyku. Troszkę tylko organizm odczuł od razu, że wszedł ciepło. Lekkie drgawki, żeby złapał temperaturę, żeby się rozgrzał. Ale nie byliśmy bardzo jakoś wychłodzeni. Osobiście czasem dużo gorzej się czułem po morsowaniu, jak za długo przeciągłem. Także świetna sprawa. My też kochamy, my też lubimy wygodę, my też lubimy ciepło, ale żeby zachować synergię w życiu, raz od czasu trzeba zrobić coś innego.